Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego kolejnego warsztatu online. I znowu mamy klimat mocno magiczny, a to za sprawą najnowszej kolekcji od ZoJu Design, School of Magic. I właśnie z tej kolekcji powstał mój najnowszy warsztat online, kit numer 7. Witamy w Szkole Magii. Jest to album typu gatefold, duży, 21 na 18 cm, z grzbietem na 8,5 cm, więc naprawdę jest to duży album. Zobaczcie, tutaj dla porównania mam album z kolekcji Waiting for a Letter, który był pierwszym albumem w tym roku magicznym. I on jest troszkę mniejszy. Zrobiłam go tej samej wysokości, czyli 21 cm, więc one fajnie będą obok siebie na szafce wyglądać, ale ten jest już większy, jest szerszy, ma 18 cm, a to sprawia, że bez problemu zmieści zdjęcia 10 na 15. Oczywiście te mniejsze też 9 na 13, 10 na 10, 7,5 na 10 cm również. Jeśli jesteście ciekawi, jak mój najnowszy potterowy album się prezentuje, no to serdecznie zapraszam Was na prezentację. Zacznijmy od tego, że jest to album typu gatefold, czyli otwierany tak jak brama. Zapraszamy do szkoły magii, idealny napis tutaj na karcie. Karty oczywiście też są z kolekcji, znajdą się w Waszych kitach albumowych i album jest obity czarnym płótnem Iskra, które przepięknie się błyszczy. Płótno oczywiście będzie w Waszych kitach, docięte już do odpowiedniego wymiaru. Przepiękny ma kolor. I to jest to samo płótno, które było użyte w albumie właśnie pierwszym magicznym. Zapraszamy do szkoły magii. To co? Otwieramy. Otwiera się album w ten sposób i tak wygląda on po otwarciu. Starałam się tak umieścić tutaj nagrywanie, żeby cały album się zmieścił i chyba się udało. Zaczaruj świat, to jest magia. Użyj swojej magii. I już tutaj na początku widzicie oczywiście przepięknego złotego patronusa. Jest to oczywiście element wycięty przy pomocy plotera i te elementy wycięte ploterem przeze mnie będą w Waszych kitach warsztatowych. Są to oczywiście elementy niedostępne w regularnej sprzedaży, także tak jak było to w poprzednim kicie magicznym, w Waszych kitach warsztatowych znajdą się elementy, które nie są nigdzie dostępne do kupienia. Album gatefold z głównym panelem. Zobaczcie, jaki on jest gruby i rozbudowany. Myślę, że będzie to taka fajna nowość, jeżeli już tworzyliście albumy metodą scrapbookingu.
Ten jest troszkę inny po prostu. To co, zacznijmy może od tych dwóch mniejszych bocznych paneli. Witamy w szkole magii. Skoro szkoła magii, no to oczywiście magiczne przedmioty. Ja starałam się, aby każda ze stron reprezentowała jeden z przedmiotów, które są nauczone w szkole magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. No to co, otworzymy sobie pierwszą część. Otwarcie przy użyciu sznureczka woskowanego otwieramy i mamy tutaj jako pierwszy wodospad dynamiczny. Jest to wodospad dynamiczny ukryty i tutaj już możecie zobaczyć, że mamy czarną bazę w połączeniu z przepięknym papierem, który nazywa się Woodstock Betula. Ja dodatkowo postarzyłam sobie oczywiście ten papier tuszem Distress Ink w kolorze Walnut Stain, ale tak naprawdę jakikolwiek brązowy tusz Wam wystarczy. No i tutaj już kolejna rzecz. Mamy element pop-up, mój eliksir na wszystko, czyli tutaj te dwa dynamiczne wodospady, bo jeszcze będzie zaraz drugi, nawiązują trochę do przedmiotu, jakim są eliksiry, ale jeszcze eliksiry się pojawią. Tutaj specjalnie tak arkusz papieru skrapowego docięłam, aby ten przepiękny obrazek, który tutaj widzicie, był kontynuowany jeszcze po tej stronie. I zaczaruj świat otwieramy sobie dokładnie w ten sam sposób i też mamy tutaj dynamiczny wodospad na zdjęcia. Tutaj się zmieszczą mniejsze zdjęcia 7 na 10 cm. I tak jak wspominałam, jest też kolejny element pop-up tu ukryty z podpisem tajemnica i mamy buteleczki z eliksirami. Tu oczywiście zdjęcie też bez problemu się zmieści. Na pierwszy rzut oka myślimy, że tutaj nic nie ma, a tu taka fajna niespodzianka i te dodatkowe elementy pop-up się nam pokazują. To był taki przedsmak, bo głównym panelem naszego albumu Gatefold jest tutaj ten panel środkowy. On ma tak rozbudowane strony, wygląda na dość niepozorny, ale tak jak wspominałam, album ma grzbiet aż 8,5 cm, więc możecie sobie wyobrazić, jak wiele magii udało mi się zmieścić w tym albumie. Użyj swojej magii i tutaj mamy oczywiście zaklęcie Expecto Patronum, bo mamy Patronusa, który jest nam przydatny, bo pod spodem czai się Dementor. <laughs> Więc wszystko jest ze sobą powiązane. Mamy tutaj Dementora, właśnie przepiękny arkusz z kolekcji. To się nam tutaj otwiera i ta cała część również otwiera się w bok. I tutaj z tej strony i z tej strony otwieramy sobie w ten sposób. Noc pełna magii. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Bez problemu zdjęcie 10 na 15 się nam tutaj zmieści i dwa mniejsze zdjęcia 7 na 10 cm również się tutaj zmieszczą. 7,5 na 10. Oczywiście papier, tak jak wspominałam, Woodstock Betula będzie w Waszych kitach warsztatowych wraz z czarnym papierem bazowym, który tutaj został wykorzystany do tego albumu. Wszystkie te kółeczka, ćwieki, sznureczki, wszystko to będzie w Waszych kitach warsztatowych.
Kolejna część albumu. Mamy tutaj okulary. Chyba wszyscy poznajemy, kogo okulary to są. Oczywiście są to okulary Luny Lovegood. W środku znajduje się mata na zdjęcia 9x13 i mamy takie tagi na zapiski. To są właśnie takie grafiki, które będą w formie tagów już przygotowane dla Was. One są niedostępne w regularnej sprzedaży, specjalnie do tego kitu możecie je znaleźć tutaj. Mamy tutaj nawiązanie do domu Ravenclaw, czyli akurat do domu, z którego pochodziła właśnie wspomniana tutaj posiadaczka tych okularów, czyli Luna Lovegood. I chowamy sobie tutaj tagi. Magiczny kompan wygląda jak Hermiona Granger. Mamy tutaj postać, wydaje mi się, że to jest, dla mnie to jest Hermiona. Otwieramy i przenosimy się do świata eliksirów, czyli nauczanego przedmiotu przez profesora Snape'a, jak również profesora Slughorna. Skele-Gro, czyli napój pomagający na odrastanie kości. Otwieramy sobie tutaj tą kopertę i mamy miejsce albo na mniejsze zdjęcia, albo możemy sobie też wkleić na przykład jakiś przepis. Tutaj jest proszek natychmiastowej ciemności, Instant Darkness Powder. Otwieramy do góry, na dół i mamy kolejne miejsce tutaj na zapiski lub mniejsze zdjęcia. Tak jak wspominałam, strony nawiązują do różnych przedmiotów, więc nie mogło zabraknąć tutaj magicznej, tajemniczej ręki, według mnie profesora Snape'a. No i oczywiście mata na zdjęcie i mamy tutaj przepis na eliksir postarzony i te grafiki, które tutaj widzicie, one nie są właśnie dostępne gdzieś w regularnej sprzedaży. Ja je dla Was specjalnie tutaj do tego kitu dołożę. Także pierwsze magiczne zajęcia za nami. Eliksiry z profesorem Snape'em lub z profesorem Slughornem, zaklęcia również. Nauczyliśmy się już robić zaklęcie Expecto Patronum, które jest naprawdę bardzo trudne, więc możemy być z siebie dumni. Kolejna strona, Szkoła Magii. I tutaj mamy też nawiązanie właśnie do Szkoły Magii. Jest herb z logiem, powiedzmy, Hogwartu, z literą H. I to też jest wycięte na ploterze i też będzie oczywiście w Waszych kitach. Tutaj ten arkusz jest z kolekcji Waiting for a Letter, więc mamy takie troszkę pomieszanie tych dwóch kolekcji. No to co, otwieramy klapkę Szkoła Magii. I ciekawe, gdzie się przeniesiemy. Przenosimy się na zaklęcia. Rzuć zaklęcie. Mamy element pop-up z naszą magiczną postacią. Jest tutaj też różdżka wklejona, książki. No i dla mnie jest to właśnie Hermiona Granger. W środku znajdują się maty. I tutaj jest również grafika, którą osoby, które zakupiły mój Mystery Box nawiązujący do tematu Harry'ego, myślę, poznają. Wingardium Leviosa, czyli coś, co idealnie pasowało mi akurat tutaj do naszej postaci, według mnie Hermiony.
znajdującej się na tym elemencie pop-up. Zamykamy sobie klapkę i przechodzimy do kolejnej części naszego panelu. Jest literka H i mamy tutaj tagi Gryffindor i Slytherin, czyli tagi nawiązujące do domów w Hogwarcie. Znajdują się tutaj za tą książeczką, na której znajduje się złoty herb Hogwartu. Ta książeczka oczywiście jest otwierana i mamy miejsce na kolejne zdjęcia 9 na 13 cm. Zamykamy sobie tutaj tą klapkę, przenosimy się do wielkiej sali i do Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. Otwieramy sobie tutaj tą konstrukcję i zobaczcie, mamy tutaj nasz przepiękny Hogwart. I tu znajduje się też elemencik obrotowy. Na niego możemy sobie przykleić zarówno jakieś zdjęcie, albo zrobić jakieś zapiski. Magiczna kraina, wycięta oczywiście przy pomocy plotera. Zobaczcie, jak to się przepięknie błyszczy. To jest ten złoty, lustrzany papier o gramaturze 300 gram, jest bardzo solidny. No i wygląda po prostu wspaniale. A na pozostałej części możemy bez problemów komponować sobie zdjęcia. Cały ten panel otwiera nam się w tą stronę i przenosimy się na magiczną lekcję. I tutaj się pojawiają najładniejsze według mnie grafiki z tej kolekcji. One mi się strasznie podobają. I to są te cudne mandragory. Mandragory po prostu wygrały wszystko. Mamy oczywiście miejsce na kolejne zdjęcie. No i jak się domyślacie, skoro mandragory, no to lekcja zielarstwa oczywiście. Otwieramy sobie tutaj tą konstrukcję i mamy nasz element pop-up w postaci miejsca na zdjęcie, ale nie tylko, dlatego że mamy tutaj jeszcze etykietę właśnie na wywar z mandragory. Jak również znajduje się ona tutaj na tej całej konstrukcji. Zobaczcie, to jest wyciągane. Mamy maty na zdjęcie 9 na 13 i tutaj jest zrobiona specjalnie, a jeszcze dodatkowo ozdobiona ta kieszeń właśnie tymi uroczymi mandragorami i jeszcze tym dodatkowym podpisem, który możemy sobie wykorzystać na przykład na jakąś buteleczkę z eliksirami. No i podpis Świat Magii. Wszystkie napisy będą w Waszych kitach warsztatowych, wszystkie te dodatki, elementy do wycięcia. Tych kolekcji w Waszych kitach warsztatowych to będzie taki miks, dlatego że będzie więcej arkuszy papierów, a mniej elementów do wycięcia. Będą to praktycznie trzy pełne bloczki, duże oczywiście, plus te wszystkie dodatkowe elementy, ale o tym jeszcze opowiem na końcu. Zamykamy sobie na magnes i przenosimy się na główny środkowy panel. Czarodziejskie sprawy. Otwieramy sobie do góry i na dół. I zacznijmy może od tej górnej części, podróż do świata magii. I tutaj mamy w ten sposób otwieraną konstrukcję. To są klapki.
Góra-dół. Tak to wygląda. Ta klapeczka jest oczywiście obrotowa. I teraz, jeżeli znacie uniwersum Harry'ego Pottera, to pewnie kojarzycie taki przedmiot jak starożytne runy i właśnie do tego przedmiotu mamy tutaj nawiązanie, czyli starożytne runy znajdują się na górnej, jak i na dolnej części tego panelu. Hokus pokus, otwieramy sobie w ten sposób i mamy tutaj miejsce na zdjęcia. Tu sobie przesuwamy i wtedy się nam tutaj wszystko pięknie pokazuje. Papier Woodstock Betula postarzony właśnie brązowym distressem i możemy sobie tutaj całą tą naszą konstrukcję zamknąć. Wszystkie te złote ćwieki w Waszych kitach również się znajdą. Przenosimy się do kolejnej lekcji, którą myślę każdy z nas chętnie odbyłby w swoim życiu. Jest to oczywiście opieka nad magicznymi stworzeniami prowadzona przez profesora Hagrida. No i tutaj mamy smoka, <laughs> czyli ulubione chyba zwierzę właśnie Hagrida, a w środku znajduje się mały tag na zapiski. Całość się nam otwiera w ten sposób i mamy hardodzioba. I tutaj z tej strony mamy napis Oczaruj mnie. I to nawiązuje do przedmiotu wykładanego przez profesor Trelawney, czyli do wróżbiarstwa. Otwieramy i mamy tutaj kryształy. Jest filiżanka, w której Harry dowiedział się, że ma ponuraka. Mój drogi, to jest ponurak. No i mamy oczywiście tutaj maty na zdjęcie. Tutaj ten papier, który widzicie z grafikami, również znajdzie się w Waszych kitach warsztatowych. On też nie jest do kupienia gdzieś regularnie. No i mamy jeszcze tutaj nawiązanie do wróżenia z dłoni, czyli karta nawiązująca właśnie do przedmiotu, jakim jest wróżbiarstwo. To wkładamy sobie tutaj bez problemu do środka. Te kryształy tutaj jeszcze dodatkowo wzbogacają nam tą naszą dolną kieszeń. No i zamykamy na magnes. Przywołaj miotłę i leć. No i mamy grafikę miotły właśnie, która również znajdzie się w Waszych kitach, wycięta na ploterze i jest to obrotowe. Otwieramy sobie w ten sposób i mamy miejsce na kolejne zdjęcia, 10 na 15, bez problemu się nam tutaj zmieści i zamykamy sobie to w ten sposób. Abracadabra i mamy tutaj zaklęcie do rzucenia, czyli rzucamy zaklęciem Alohomora i otwieramy sobie magiczne stworzenia, czyli tutaj jeszcze kontynuacja przedmiotu profesora Hagrida. Magiczne stworzenia i ten papier, o którym również wspominałam, znajdzie się w Waszych kitach. I tutaj mamy Feniksa. Myślę, że to jest Feniks profesora Dumbledora, czyli Fawkes w środku. No i oczywiście kolejne maty na zdjęcia. Tak jak widzicie, album jest bardzo rozbudowany. Może wyglądać na początku niepozornie, w szczególności jeśli jesteście przyzwyczajeni do takich klasycznych form albumów, Ale specjalnie dla świata Harry'ego Pottera postanowiłam zrobić taką mniej klasyczną formę, żeby w tym albumie było jeszcze więcej magii. Tutaj jeszcze tego taga włożę do środka. Album przed sekundką skończyłam, więc tutaj jeszcze wszystko musi się ładnie wyrobić, żeby dobrze wszystko wchodziło. I zamykamy sobie w ten sposób. Tu i ta część. No i strona po stronie. Szkoła magii, magiczna lekcja. I tutaj wszystko, tak jak widzicie, dodatkowo jest wzmocnione magnesami neodymowymi, także cała ta konstrukcja trzyma się razem, więc tych magnesów neodymowych też bardzo duża ilość w Waszych kitach warsztatowych się znajdzie. Jeśli chodzi o zapisy na warsztaty, to zapisy przyjmuję mailowo na aniatworzykontakt@gmail.com. Zapisy i termin płatności jest do 5 lipca, wysyłka kitów do Was 19 lipca i wysyłka dostępów do Was 21 lipca. Jeśli chodzi o koszt takiego warsztatu, czyli kitu z potrzebnymi materiałami do wykonania całego albumu, jak również dożywotniego dostępu do tego warsztatu, to 175 zł plus koszt wysyłki. 15 zł kosztuje kurier, 13 zł kosztuje paczkomat. Jeśli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszam Was do zapisów, dlatego że zastrzegam sobie prawo do możliwości wcześniejszego zamknięcia zapisów ze względu na to, że ten kit będzie w wersji limitowanej. Tutaj po prostu jest dużo takich elementów, które muszę sama dla Was przygotować, a chciałabym, żebyście jak najszybciej Wasze kity otrzymali. Oczywiście w kitach warsztatowych znajdzie się wszystko, co jest Wam potrzebne do wykonania tego warsztatu. Wy we własnym zakresie musicie mieć przy sobie narzędzia. Narzędzia takie jak coś do cięcia, coś do bigowania, nożyczki, klej introligatorski i przyda się też taśma dwustronnie klejąca do zamontowywania magnesów neodymowych. Ewentualnie, jeżeli podoba Wam się to postarzanie papieru, to polecam mieć tusz Distress Ink. Może być w kolorze Walnut Stain, może być w kolorze Vintage Photo, może być tak naprawdę w jakimkolwiek kolorze brązowym. On się tutaj świetnie do tego sprawdzi, a dokładna lista narzędzi, która jest Wam potrzebna, znajduje się również w opisie tutaj do tego filmu. Pozwolę sobie jeszcze raz powtórzyć: 175 zł plus koszt wysyłki, 15 zł kurier, 13 paczkomat, płatność i zapisy do 5 lipca, wysyłka 19 lipca, jeżeli chodzi o kity, a dostępy 21 lipca.
W Waszych kitach warsztatowych znajdzie się wszystko, co potrzebne do wykonania tego właśnie albumu. Między innymi będą to trzy duże kolekcje School of Magic od ZoJu Design, elementy do wycięcia, które się w nich znajdują, napisy w formie tych kart, ale też napisy w tej formie takiej klasycznej. One były też do kolekcji Waiting for a Letter. Będą też oczywiście wszystkie te grafiki dodatkowe, które są nie do kupienia w regularnej sprzedaży. Zestaw złotych elementów wyciętych przeze mnie na ploterze, magnesy neodymowe, płótno introligatorskie, bermata, złote ćwieki, czarne kółeczka, sznureczek. Wszystko, co jest Wam potrzebne do stworzenia tego albumu, znajdziecie w Waszych kitach. Jeśli ktoś z Was jednak mimo wszystko woli sobie zakupić sam dostęp bez kitu, jest taka opcja jak najbardziej i kosztuje to 65 zł i jest dożywotni ten dostęp, więc można też wykonać album z innej kolekcji. Mam ogromną nadzieję, że warsztaty się Wam będą podobać, że album się Wam w ogóle podoba i że zechcecie się na nie zapisać, do czego Was oczywiście serdecznie zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia wirtualnie na naszych kolejnych magicznych warsztatach. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.